Cześć Wam! Dzisiaj o naszym nowym produkcie. Produkcie, który jest chyba innowacyjny na tyle, że możemy powiedzieć, że nie ma żadnej firmy cateringowej w Polsce, która na dzień dzisiejszy go robi. Jesteśmy pierwsi, więc miło będzie Was poinformować o tym już za chwilę, co to jest i jak to się je. To jeszcze słowem wprowadzenia, jak zwykle w D Z Dieta musimy być do przodu. Lubimy być do przodu, lubimy proponować Wam najnowsze rozwiązania. Byliśmy na, ta, na targach Polagra, tam szukaliśmy nowych rozwiązań, jeżeli chodzi o, o formy przygotowania, zapakowania produktów, ale także nowych dostawców. Także zawsze staramy się coś nowego przywieźć. No a poza tym byliśmy nowi, nowocześni też bardzo jako jedna z pierwszych firm, która wprowadziła dietę sokową w Polsce, a ponadto innowacyjność naszej diety sokowej polegała na tym, że zaczęliśmy korzystać z bardzo, bardzo szerokiej puli po prostu produktów, które są dodatkami do tych soków, koktajli, bo także koktajli, po to, żeby zapewnić Wam w pełni zbilansowane produkty w diecie sokowej, która ma być dietą detoksową, tak? Ma zapewnić detoks, oczyszczenie organizmu, jednocześnie pozbawi-, pomagając pozbyć się kilku zbędnych kilogramów. No i mamy, tak jak wcześniej już wiecie pewnie, mamy też tą odsłonę diety sport płynnej, więc generalnie to jest dosyć innowacyjny, a bym powiedział nawet bardzo, bardzo innowacyjny produkt. A dzisiaj przychodzimy z czymś jeszcze nowszym i myślę, że równie ciekawym i na pewno tutaj mogę powiedzieć ponad wszelką wątpliwość, świetnie zbilansowanym i przygotowany, przygotowanym dla Was. Kończmy więc z tą tajemniczością i powiedzmy, co to jest. Chcieliśmy Wam zaproponować nowy produkt, którym jest dieta oparta na zupach. Eee, zaraz powiem, jak ta dieta ma wyglądać, e, dla kogo jest moim zdaniem dedykowana. Sam jestem jedną z tych osób i powiem też dlaczego. Powiem, jakie ma właściwości i powiem o wszystkim, co powinien wiedzieć każdy człowiek, zanim się na nią zdecyduje. Jak więc wygląda taka dieta na zupach? No mamy do wyboru dwa rodzaje kaloryczności, bo pierwsza wersja to jest wersja tysiąc pięćset kilokalorii na dobę i w tej wersji każda z czterech zup, bo tyle właśnie dostarczamy, nie pięć posiłków, tylko cztery zupy, każda z tych czterech zup ma pięćset dwadzieścia do pięćset dwadzieścia pięć mililitrów w tym przedziale, więc generalnie to jest już taki większy słoik, którym naprawdę można się najeść, jedząc go cztery razy dziennie. To jest naprawdę całkiem spora objętość spożytego pokarmu. Druga wersja, wersja dwa tysiące kilokalorii, ma siedemset mililitrów na każdy posiłek. I to już jest bardzo dużo, bo to jest w ujęciu dniowym dwa tysiące osiemset mililitrów, więc naprawdę jest to całkiem sporo do przejedzenia w formie właśnie zup. Z kolei jeżeli chodzi o smaki, to smaki są bardzo zróżnicowane, bo przecież nie mogliśmy nie skorzystać z pięknych staropolskich smaków, e, szczególnie że te nasze polskie zupy są bardzo dobre, a dodatkowo można, mają te wkładki, e, które do zupy, które powodują, że Bardzo łatwo jest, albo po prostu można świetnie bilansować pod kątem składników odżywczych, więc to jest świetny dodatek do tego. No i mamy też zupy po prostu, oprócz tych staropolskich, mamy zupy o smakach europejskich, ale nie ograniczyliśmy się tylko do Europy, bo poszliśmy o krok dalej, więc korzystamy z tych smaków z całego świata, i Indie, Indonezja, Chiny, więc jest sporo takich ciekawych smaków i myślę, że to jest świetne, świetne doznania dla podniebienia zapewni ta dieta zupowa, tym bardziej, że każdego dnia są inne zupy, jeszcze do tego każda z tych czterech, z tych czterech posiłków oczywiście każdego dnia jest cztery różne zupy i przez cały okres trwania diety te zupy też są inne, także naprawdę bogactwo smaków. Ponieważ przygotowujemy te zupy z bardzo świeżych składników, e, zależy nam na tym, żeby w formie najlepszej z możliwych dotarły one do, do, do każdego odbiorcy. Także zupy po przygotowaniu są pakowane w słoiki i w sposób bezpieczny dostarczane, uwaga, w całym kraju, bo po raz kolejny jesteśmy w stanie dostarczyć tą dietę w całym kraju. Także tu nie ma problemu, ktokolwiek z każdego, z każdego miejsca w Polsce, jeżeli jest zainteresowany dietą opartą na zupach, tym nowym czymś zupełnie w świecie cateringu dietetycznego, ma okazję spróbować. Zapraszamy na stronę internetową, tam można zobaczyć, jak wygląda dostawa, jak wyglądają, jak wygląda w ogóle nasza propozycja. Tam będzie troszeczkę więcej informacji niż tutaj w filmie. Skoro wiemy już, jak wygląda ta, ta dieta na zupach, że to cztery posiłki i że jakiej objętości są, trzeba by sobie powiedzieć wreszcie, dla kogo ona jest. Ona z jednej strony jest dla wszystkich, bo przecież to jest łatwo przyswajalne tak naprawdę energia. Nie ma tam takich rzeczy, które mogłyby gdzieś jakoś dyskryminować te zupy dla kogokolwiek, ale ja stworzyłem sobie w głowie trochę, myśląc też o sobie, dla kogo ona byłaby specjalnie niejako dedykowana. Dla takich typowo jesienno-zimowych, jak ja to mówię, zmarzluchów, dlatego że ja sam jestem taką osobą. Ja kiedy y, śpię zazwyczaj po prostu w jakimś y, troszeczkę przewianym, chłodniejszym pomieszczeniu, lubię rano wstać i zacząć y, dzień, po prostu szczególnie w tym właśnie okresie jesienno-zimowym, od ciepłego posiłku. To jest dla mnie lepszy wybór, bardziej, bardziej jakiś satysfakcjonujący, więc tutaj zupa się pięknie w to wpis- wpisuje. Podobnie jest z obiadem, no po prostu jesteśmy przyzwyczajeni, że ten obiad powinien być posiłkiem ciepłym. No zupa jak zwykle, e, oczywiście można ją zjeść na zimno, ale idealnym rozwiązaniem jest jeść ją na ciepło. I teraz jeżeli jestem po pracy, czy gdzieś po jakichś aktywnościach fizycznych na, na dworze, które są po pracy, czy jeszcze ktoś poszedł, nie wiem, chociażby na spacer z psem czy z dziećmi, no to idealnie w jesienny zimo, czy zimowy wieczór zjeść sobie coś takiego fajnie rozgrzewającego na noc, coś z jednej strony, co nas nasyci, a z drugiej strony pięknie ukoi i położy, położy spać, nie obciążając specjalnie przewodu pokarmowego. No i dlatego mówię, że ta dieta w sumie jest taka dedykowana dla takich, dla wszystkich ze wskazaniem na jesienno-zimowe, zimowych zmarzluchów.
Jeszcze jedną równie ważną cechą diety opartej na zupach jest po prostu to, co powiedziałem, objętość. Tylko to się w sposób praktyczny przekłada na to, co czujemy. E, chodzi o to, że jeżeli my przyjmiemy takie pięćset dwadzieścia pięć czy siedemset mililitrów posiłku na raz, to naprawdę wypełnienie żołądka treścią pokarmową jest na tyle duże, że daje uczucie sytości. To świetne uczucie, szczególnie dla osób, które chcą się odchudzać, być najedzonym. Ale z drugiej strony ta sama właśnie dieta, czyli ta sama zupa, jest czymś łatwo przyswajalnym dla organizmu. Także to jest cudowne kombo tego, żeby czuć się najedzonym, a jednocześnie łatwo przyswajać wszystkie produkty i się efektywnie odchudzać. Myślę, że to się nam świetnie udało. Jeżeli dodamy do tego jeszcze to, że wszystkie zupy są oparte na wywarach, albo przynajmniej część z tych zup jest większa część oparta na wywarach jeżynowych, to automatycznie mogę powiedzieć tylko tyle, że w okresie jesienno-zimowym bardzo często zapominamy o właściwej podaży płynów. Właściwa podaż płynu jest niezbędna do tego, żeby proces odchudzania, w ogóle żeby zdrowie było, żeby zdrowie nam sprzyjało. Więc jeżeli naturalnie w sposób zi-, w zimę zapominamy troszeczkę o tej podaży płynów, to zupy są niejako takim zabezpieczeniem po to, że ta podaż występuje. Występuje w postaci tego wywaru jeżynowego, który jest naszprycowany składnikami mineralnymi i już nas niejako zabezpiecza przed tym, żebyśmy troszeczkę od tej podaży płynów nie odeszli. Moim zdaniem bardzo fajna cecha, kolejna ważna cecha tego produktu właśnie. A skoro już nagrywamy ten film, to powiem Wam jeszcze tylko w dwóch słowach, że zapraszamy Was do wzięcia udziału w konkursie. Konkurs jest bardzo prosty. Wystarczy, po pierwsze, jeżeli nie polubiliście jeszcze naszej strony, polubić naszą stronę na Facebooku. Zapraszamy do tego serdecznie wszystkich, którzy jeszcze tego nie zrobili. Po drugie, udostępnić post, który jest częścią, którego film jest częścią. I po trzecie, jeżeli nie chcecie sami wygrać nagrody w konkursie, o której nagrodę zaraz powiem jaka jest, to podpiszcie imię i nazwisko osoby, którą uważacie, że powinna taką nagrodę za waszą, z waszym udziałem wygrać. Nagrodą jest, no co, no produkt jest nowy, więc chcielibyśmy, żebyście go spróbowali, jednocześnie pomagając nam go niejako zareklamować się nim, ale nagrodą jest tygodniowa dieta oparta na zupach. W każdej części Polski, bo do każdej części Polski docieramy, więc każdy z Polski może wziąć udział. Zapraszamy do polubienia strony, do udostępnienia postu i do wpisania ewentualnie nazwiska osoby, którą byście typowali do tego, żeby tą dietę z tej diety skorzystała. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do kontaktu ze sobą. Chętnie odpowiem na wszystkie wątpliwości. Trzymajcie się ciepło. Pa!